Jak już zszyłam obydwie części, tył i przód razem, na linii ramion i boków, pozostawiając pachy oczywiście, to wtedy obrobiłam dekolt. Za chwileczkę Wam pokażę na zdjęciu, wytłumaczę, jak ten dekolt obrobiłam. Obrabiałam dekolt półsłupkami. Zaczęłam z tyłu, na środku tyłu w dekolcie, siwą włóczką, dwa okrążenia półsłupkami. Jedno i jeszcze jedno. Potem zmieniłam włóczkę na białą i białą również obrabiałam dalej półsłupkami. Najpierw zrobiłam jedno całe okrążenie dekoltu półsłupkami i potem zrobiłam jeszcze jedno, ale już nie całkiem dookoła, tylko pokażę Wam jak. Półsłupkami zrobiłam z tyłu do przodu, do dołu i dotąd, do tego boku. I potem wróciłam, obróciłam robótkę i wróciłam z powrotem półsłupkami jeden rządek. Potem jeszcze znowu wróciłam półsłupkami następny rządek i dalej robiłam półsłupkami do tego momentu. Potem zrobiłam łańcuszek, taki, żeby odpowiednio długi był, żeby mi się tutaj w tym dekolcie nic nie marszczyło. Zrobiłam łańcuszek. Zahaczyłam ten łańcuszek do tego, do tej strony dekoltu oczkiem ścisłym i zrobiłam następny łańcuszek, który przyczepiłam oczkiem ścisłym do tej strony dekoltu i potem obrobiłam do końca półsłupkami okrążenie. Zakończyłam nitkę. W ten sposób wyszedł mi taki fajny efekt, jak za chwileczkę go Wam tak pokażę. Tak naprawdę to chciałam, żeby to było proste. Wyszło mi troszeczkę, te łańcuszki, żeby były tak prosto, one wyszły mi troszeczkę, troszeczkę na skos, ale to ma swój swoisty efekt.
A tak prezentuje się ten dekolt w sweterku już na mnie, jak go ubrałam. Z tyłu, zobaczcie, jest tak fajny, kwadratowo-prostokątny, prost, kwadratowo-prostokątne wycięcie, a z przodu nietypowe. Ni to szpic, ni to owal, takie trochę prostokątne. Za chwileczkę pokażę Wam również, jak zrobić takie oto rękawki, które nie będą doszywane, tylko bezpośrednio dorabiane do bluzki. W tym sweterku optycznie będą prawie jednakowe dekolt i rękawek. Dlatego też tutaj w rękawku zaczęłam od, tak jak w dekolcie, od dwóch rzędów półsłupków w siwym kolorze. Potem zrobiłam dwa rzędy półsłupków w białym kolorze i dalej będę wyrabiała rękawki po skosie. Pokażę Wam za chwileczkę jak, w siwym kolorze. Tutaj pokazuję Wam, w które miejsca wkuwać szydełko, żeby robić półsłupki w pierwszym okrążeniu rękawka. Robię półsłupki pod słupkami rzędów przodu lub tyłu i pomiędzy słupkami rzędów przodu lub tyłu. Zobaczcie, tutaj, tutaj teraz robię oczko pomiędzy słupkami półsłupek, a tutaj zrobię pod słupkiem.